Pytamy o jesień, pytamy o pogodę, pytamy o to, jak się czujemy z porami roku, a Wiktor pisze, że wczoraj się działo, bo śledziłem finał tegorocznej Ekstraligi Żużlowej. Motor Lublin wygrał, gratulacje.
Mhm.
Mecz naszych siatkarek, którzy jadą do Paryża na igrzyska, dzięki wygranej z Włochami, też gratu- gratulacje. A moim zdaniem temu, kto widział dotknięcie siatki przez Włoszki, temu należy postawić pomnik nieprawdopodobnej przyrody siatkarskiej jego imienia. Tak jest.
Przy Atlas Arenie w Łodzi.
No właśnie. Ale Wiktor pisze na początku samym, bo ja ten koniec zacytowałem, że u mnie bardzo czuję jesień, choć pogodowo to jeszcze lato może dominować w niektórych dniach, ale jako optymista jestem spokojny.
No to bądźmy optymistami. Za chwilę prognoza pogody jakże optymistyczna w Radiu Plus. Wcześniej wiadomości w skrócie.
Reklama.
Zakupy robię w Lidlu, bo to się opłaca. Już od poniedziałku z kuponem Lidl Plus. Karkówka wieprzowa rzeźnik, cena przed obniżką dwadzieścia dwa osiemdziesiąt pięć. Teraz aż czterdzieści trzy procent taniej. Tylko dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Płyn do prania Perwoll, różne rodzaje. Najniższa cena z trzydziestu dni przed obniżką czterdzieści dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie. Teraz aż trzydzieści jeden procent taniej. Tylko dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt dziewięć za pięćdziesiąt cztery prania. Szczegóły promocji w aplikacji Lidl Plus. Dla takich oszczędności zakupy robię w Lidlu.
Kostki zostały rzucone. W promocji jesienne porządki Buszrem. Czyścimy magazyny. W promocji nowoczesne kostki brukowe. Korfu, Elba, Malta, Kreta oraz płyty różnych formatów. Zapraszamy do autoryzowanych dystrybutorów Buszrem w Olsztynie. Centrum Ogrodzeń i Kostki Brukowej Wadąg jedenaście. Bruk to styl przy ulicy Lubelskiej czterdzieści jeden B oraz Tundra House przy Cementowej trzy i Armii Krajowej trzy. Tylko w Buszrem projekt aranżacji gratis.
Czym ty się w życiu kierujesz? Bo ja kieruję autobusem.
Ja też mogę?
Pewnie. Masz prawo jazdy kategorii B?
Mam.
Ukończyłaś dwadzieścia jeden lat?
Ukończyłam.
No to i ty możesz zostać kierowcą autobusu miejskiego. Ukończ kurs na prawo jazdy kategorii D, zdobądź kwalifikacje na ich koszt i podejmij współpracę. Ja skorzystałem. Proste?
Proste.
Znajdź ich na stronie w w w kropka irex kropka olsztyn kropka p l lub dzwoń sześćset dziewięćdziesiąt pięć siedemset trzydzieści dwa osiemset trzynaście.
Reklama.
Can't live if living is without you. I can't live. I can't give anymore.
I started a joke, which started the whole world crying.
Every beat of my heart.
Radio Plus Olsztyn.
Jest siódma trzydzieści, Justyna Bieniek, zapraszam na wiadomości w Radiu Plus. Jest reakcja polskiego M S Z-u na słowa niemieckiego.